Tak.
E, kilka dni temu, dwudziestego trzeciego dosłownie li-, listopada, na O L X pojawiło się ogłoszenie pol-, o pracę. Policjant służby prewencyjnej. I jest podana lokalizacja, gdzie, że na pełny etat, wynagrodzenie, yy, który rok życia, ile pieniędzy i tak dalej.
E,
To już nawet na...
tak.
Słuchaj, to jest pierwszy raz, że na O L X-ie widzę numer telefonu, szczegółowe informacje na temat rekrutacji i tak dalej, i tak dalej. Słuchaj, <laughs> a pierdziele, tego jeszcze, tego jeszcze nie widziałem.
Idą z postępem, z osiągnięciami.
Słuchaj, kiedyś policja, pamiętam, w tych dobrych, kurczę, czasach nie mogła opędzić się od kandydatów, trzeba było naprawdę mieć to coś, wykazać się nie tylko psychicznie, ale też fizycznymi, jakimiś takimi, a teraz na O L X-ie policja służ-, y, szuka kandydatów?
No, Olek, Olek. E, ja poszedłem, jak ja się przyjmowałem, jak ja aplikowałem do służby w policji, e, ogłoszenie było w ogólnopolskiej prasie.
No. Tak. No.
A to świadczy tylko